Głowa manekina do testu zostanie wykonana z żelu balistycznego i świńskiego kręgosłupa.
Look at that.
To Grant z kręgosłupem.
That's Grant with a spine. How you doing, buddy?
Jak się masz? Adam i Jamie ustawiają ją na linii strzału.
We've seen that there's a lot of energy contained in these tires when they're spinning.
Obracająca się opona ma mnóstwo energii.
And if they disintegrate, they can throw pieces of themselves at high velocity.
Kiedy się rozpadnie, kawałki gumy odrywają się od niej z dużą prędkością.
So this test is going to see whether these tires can penetrate a car window, whether they can actually break someone's neck.
Ten test pokaże, czy mogą przebić szybę samochodu i złamać komuś kark. To zweryfikuje prawdziwość mitu.
Uh, that's effectively what the myth is about.
Biorąc pod uwagę siłę rażenia miotacza, Adam i Jamie rezygnują z manekina na motorze. Zamiast tego będą strzelać kawałkami gumy do kierowcy samochodu.
Okay, well, let's fire the truck up and see what this puppy will do.
Włącz silnik. Zobaczymy, co to potrafi.
Right. twenty-five, thirty, thirty-five,
czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt.
go!
Ognia!
Wow! That was <laughs> awesome, dude.
Niesamowite. Już w pierwszym teście manekin stracił głowę.
His neck is broken.
Oh, he's killed.
Ma złamany kark.
He's completely dead.
Śmierć na miejscu.
Well, it pulled his spine out of his head.
Wyrwało mu kręgosłup.
Anyone coming upon this scene of an accident would say the body was beheaded.
Lekarz uznałby, że odcięło mu głowę. Nie ma szans na ratunek. Żadnych. Na zwolnionych ujęciach widać, jak duża jest siła uderzenia. Następnym samochodem, do którego wsiądzie manekin, będzie karawan.
Oh, it's a per...